18 kwietnia 2023 roku. Renault prezentuje odświeżony model Clio piątej generacji, który wprowadza na rynek nowoczesne i dynamiczne zmiany w wyglądzie. Od 1990 roku na całym świecie sprzedano prawie 16 milionów egzemplarzy tego modelu. Clio to ulubiony samochód Francuzów, jest też bardzo lubiany w naszym kraju. Clio to międzynarodowy bestseller, który dwukrotnie otrzymał miano samochodu roku w Europie. Dzisiaj nowe Clio piątej generacji po faceliftingu wpisuje się w nową falę Renault, oferując innowacje i rozwój. Przód samochodu został przeprojektowany, a szerszy grill w kształcie szachownicy nadaje mu bardziej sportowy wygląd. Nowe logo Renault w kolorze satynowego chromu znajduje się w centralnej części grilla. Nowa sygnatura świetlna Clio to pionowe światło do jazdy dziennej LED w kształcie półkola. Niewątpliwie podkreślają one energiczny charakter przodu. Przednie reflektory są bardziej smukłe i od pierwszego poziomu wyposażenia są w 100% LEDowe. Tylny zderzak również został odnowiony. Cechami charakterystycznymi są specjalne aerodynamiczne osłony, które optycznie poszerzają tylną część nadwozia. Tylne światła zawierają przeźroczyste lampy ze szkła kryształowego. Dolna część nadwozia jest lakierowana w kolorze matte black w pierwszym poziomie wykończenia. Z kolei kolor Brilliant Black dostępny jest w wersji Techno, a kolor Matte Schist Grey w wersji Esprit Alpine. Nowe Clio jest dostępne w 7 kolorach nadwozia, takich jak Glacier White, Star Black, Schist Grey, Iron Blue, Flame Red, Orange Valencia oraz nowy trójwarstwowy odcień Rafale Grey o perłowym efekcie. Pojazd może mieć koła o rozmiarze do 17 cali, a w poszczególnych wersjach wyposażenia dostępnych jest 6 różnych opcji, w tym 4 zestawy aluminiowych felg. Wnętrze nowego Clio oferuje lepszą jakość materiałów, komfort i ergonomię. Zastosowano tkaninę Tencel wykonaną z włókien pozyskanych z naturalnych źródeł, takich jak celuloza drzewna. Tkanina ta jest miękka i pochodzi z półnaturalnych lasów zarządzanych w sposób zrównoważony. Nowe Clio nie tylko zachwyca wyglądem, ale także technologią. Silnik E-Tech Full Hybrid oferuje 145 koni mocy, niską emisję CO2 na poziomie 93 gramów na kilometr oraz zużycie paliwa na poziomie 4,1 litra na każde 100 km według normy WLTP. Dzięki temu jest to idealne rozwiązanie dla klientów, którzy szukają alternatywy dla samochodów z silnikami diesla. Wnętrze nowego Clio zostało również zoptymalizowane pod kątem przestrzeni i funkcjonalności. Deska rozdzielcza została zmodernizowana i doposażona w nowy, ozdobny pas materiałowy. Wyświetlacz zespołu wskaźników może mieć przekątną ekranu od 7 do 10 cali, w zależności od poziomu wyposażenia. W zależności od kraju i wersji nowe Clio może być wyposażone w radio i funkcję R&Go lub system multimedialny Renault EasyLink. Fotele nowego Clio są eleganckie, wygodne i sportowe. Ich otulający kształt oraz gruba pianka sprawiają, że podróżowanie będzie komfortowe. W zależności od poziomu wykończenia dostępne są różne kolory oparć, siedzeń oraz przeszycia i elementów dekoracyjnych.
Renault podkreśla również swoje zaangażowanie w zrównoważony rozwój, rezygnując ze skóry na rzecz ziarnistej, powlekanej mieszanki tekstylnej TEP, wykonanej z włókien pochodzenia biologicznego i włókien poliestrowych, które do barwienia wymagają mniej wody i energii niż włókna barwione w konwencjonalnym procesie. Nowe Renault Clio piątej generacji to samochód, który łączy w sobie nowoczesny, dynamiczny design, zaawansowane technologie, oszczędność paliwa oraz komfort i ergonomię wnętrza. Dzięki tym cechom Clio nadal pozostaje jednym z najbardziej popularnych i rozpoznawalnych samochodów miejskich na rynku. Napiszcie proszę w komentarzu, co sądzicie o najnowszej odsłonie Renault Clio. Czy zmiana wzornictwa przypadła Wam do gustu, czy też nie? Zapraszam do dyskusji. Żeby nie przegapić kolejnych szczegółowych informacji na temat nowego Renault Clio, już teraz koniecznie zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. Do zobaczenia niebawem. Cześć!